Thanks.
Be discreet about it. It's important to X fifty-one that I keep my position here.
Dobra, nie rozumiem. Czy napra- naprawdę to jest twoim wielkim zmartwieniem? Wykosiłem żołnierzy. Ja raczej nie sądzę, że... Nie wiem. To jest takie dziwne. Martwi się o swoje stanowisko, kiedy szturmuje to miejsce i prawdopodobnie dla Majestic dwanaście straci ono znaczenie, odkąd pobierzemy dane, a pewnie oryginał skasujemy. Okej, wrota otwierają się... Teraz, żebym przypadkowo nie włączył jakiejś kamery. Okay, mamy. Mamy pod kontrolą wszystko. Granat? Nie. I oto nasza łódź. Ta pierwsza, to druga, nie wiem, wygląda jak reparacja, ale... Znaczy, chyba miała być reparacja, bo wygląda dla mnie bardziej jak, nie wiem... Rozcinanie dachu? Nie.
Mind if I borrow one of the subs?
Not the one on the right. I am replacing the rotors.
Then I'll take the other one.
You must have authorization.
I need some equipment from the Ocean Lab. Lives depend on it.
Ask the appropriate authority for the security login to open the sub-bay doors. If you don't know what that means, you don't belong in here and should leave immediately.
Wszystko jedno. Wiem, co to oznacza, właściwie nie muszę wiedzieć, co to znaczy, muszę po prostu widzieć jakiś terminal. Także mamy dużo punktów umiejętności i myślę, że wezmę punkt pirotechnikę. Nie wiem, czy jeszcze drugi nie wziąć. Hmm. Hmm. Medycyna także. Okej, jedno w to, drugie w to i tak jest. Mam jeszcze dosyć dużo. W porządku, jesteśmy w laboratorium oceanicznym, w tym głównym kompleksie. Początek hakowania. Właściwie chyba to nie jest e, konieczne, gdyż to laboratorium dotknęły, dotknęły chyba kilka eksplozji. I właściwie w większości sprzęt nie działa tutaj, jak działać powinien. Jednak na wszelki wypadek, mając wyraźną awersję do każdej kamery, która chce nas wyśledzić, także widzimy Gryzela. Po prostu je powyłączajmy.
Look out the window to the northeast. The building with the green beacon is the crew module. It should contain a lift that goes down to the manufacturing level. Careful, J C. The Ocean Lab's electrical system.
Systems are waterlogged and misfiring. Turrets and security systems won't behave like you expect, and the transgenics have probably spawned their cages.
Okej, jak słyszeliśmy, to, to całe miejsce raczej widziało swoje lepsze lata. Jak nie jest to specjalnie trudne. Każdym zwierzątkiem niemal zajmie się mój kieł smoka. Po prostu chyba na gryzele trzeba uważać nieco. Chociaż one gubią się przy zakrętach, z tego co założyłem. Większym zmartwieniem są wieżyczki, jeśli... Co jest z tym do diabła? Naprawdę. Hmm, Harris także nam powiedział. Tak, tak. Nigdzie się nie zaprowadzę. Właściwie nie wiem, po co on to mówi. Zgrywa się, czy nie wiem. Okej. Może po prostu Page jeszcze nie wie, że uratowaliśmy Tiffany. Kto wie. Okej, tu mamy pierwszą z tych źle działających wieżyczek i najprostszym sposobem będzie po prostu ich zniszczenie. Do widzenia. No to te pływające karkiany pod nami. Wszystko jedno. No nie wiem, nie wiem. Właściwie tutaj chyba to jest jedno miejsce, w którym ta cała zabawa w hakowanie kamer czy wyłączanie ich nie ma sensu. Jak widzimy, ta kamera kompletnie... Tej kamerze nie przeszkadzało, że jesteśmy tutaj. No tutaj to kolejna wieżyczka. No, chowaj. Dziękuję. No, klucz bardzo potrzebny, żeby przejść dalej. Czyli po prostu niezbędny. To chciałem właśnie powiedzieć. Mm, wytrych nie. Okej, czyli jeden od razu będziemy mogli zastąpić. To miejsce to także składzik. Nie wiem, chyba tam jest... Czy powinna być amunicja do pistoletu, czyli coś na wagę złota. Jest uła. Aż dwa paczki. Dwa paczki, które... Dobra, <laughs> dodały mi o wiele mniej niż się spodziewałem. Aparat tlenowy nie potrzebuję, tego też nie, tego też nie. No w każdym razie wiadomo, gdzie odnowić zapasy, ponieważ tą samą drogą będziemy wracać.
Okej, teraz gryzele. Gryzele, ach gryzele. Dobra, jak widzicie, bardzo słabo sobie radzą z przeciwnikami, którzy okrążają je. Chociaż zauważyłem, że często strzelają w bardzo pokraczny sposób i chodząc na boki, w celu uniknięcia tej trucizny, po prostu możemy na nią wejść, gdyż strzelają z jakimś dziwnym wyprzedzeniem. Chociaż, nie wiem, nie sądzę, żeby był to zamiar twórców. Po prostu, chyba tak po prostu koślawo strzelają. W porządku, zapomniałem o tym, paniu. Jak widzicie. Dobra, proszę. Okej, przestań zabijać. Au. Dostałem chyba aż dwa strzały, co było bardzo niemiłe. Hmm. I pominąłem chyba jakąś wiadomość. Albo zabrałem i nie zauważyłem. Nie, chyba coś pominąłem. Hmm. A nie, w porządku. Już pamiętam, gdzie idę. Idę do przybytka z gryzelami, gdyż każdy uwielbia gryzela. Dobra, on mnie nie widzi. On nie wie, co go czeka. Czeka go to. Ten następny też mnie nie widzi. Zrobię mu to samo. W porządku. Teraz został tylko jeden. Nie wiem, nim się chyba nie będę przejmować, on jestem dalej. Zatem, po co tu przyszedłem? Przyszedłem po tę wiadomość. W porządku, dobra, będę musiał go zlikwidować. Ach, naprawdę. Jak one koślawo strzelają. Jest nie do pomyślenia. Mm, masz coś? Bateria bioenergii. Przyda mi się. Czemu nie? I idziemy po wiadomość. Ta wiadomość chyba zawiera kod. Zawiera kod. Tam, o ile pamiętam, nie było nic istotnego, raptem jedna skrzynka z apteczką. Zatem, mm, jeśli ktoś naprawdę chce. Ja aż tak bardzo nie chcę. W porządku, odkąd mamy ten kod, możemy sobie otworzyć drzwi tego rodzaju, kryte kodem. Zobaczmy. pięć sześć dziewięć zero.
Okej, dobra. Dosyć moknięcia.
Past the checkpoint is an excavation area where they were expanding the facility. Beyond that should be the crew module.
Hmm. Nie chcę raczej wpadać na ten prąd, który... Ech, nie wiem, który emituje dziwne źródło. Najwidoczniej telewizory są bardzo, bardzo niebezpieczne. Może po prostu naukowcy pracowali nad jakimiś telewizorami z ekstra jakością. Nie wiem, właściwie trochę nie wygląda jak telewizor, ale coś elektrycznego w każdym razie. Okej, to miejsce. Jeszcze bardziej wesołe niż poprzednie. Hmm, zobaczmy. Ha, gryzel. Obok niego drugi, chociaż nie zauważyłem. Okej, idziesz jeden, jeden, jeden. O, ty dziadu. Tego się nie spodziewałem po tobie. Dobra, nie wiedziałem, że strzeli mi w nogi. Dobra, to są cwańsze istoty niż przewidywałem. Hmm, wytrychy. Może być. Nie jest źle. Tutaj także mamy pana Karkiana. Okej. No dwa aż, Jezu. Dobra. Jeden. I... Mm. Przestań to robić z beczkami. Dziękuję. Także, jakby tego było mało, tam znajduje się Wielki Karkian. I Wielki Karkian jest maszyną do zabijania, po prostu. Wielki Karkian zwyczajną szarżą może pozbawić nas życia. Nie, wy-, nie wygląda to nawet jak animacja ataku, to jest po prostu bieg prosto na Dentona i szybki zgon. No także widzimy zwiększone jest obrażenia. Właściwie jedynym dobrym sposobem walki z nim jest, nie wiem, rzucanie tymi granatami. Czy on wybuchnął? Wybuchnął, świetnie. Nie wiem, po prostu nie, wy-, nie wyróżnia się jakoś szczególnie, po prostu ma większy model i tyle. Okej, nóż won. Mm. Nie, zdawało mi się, że podnosiłem, czy nie? Huh. Z tego pomieszczenia właśnie musimy podnieść nano klucz, ale... Hm.
Czy ja go wziąłem? Wziąłem, dobra. Po prostu automatycznie już tak podnoszę wszystko, że nie pamiętam. Ta dźwignia służy do włączenia torów. Jak widzimy, są zniszczone. Nie same tory, chociaż coś po prostu na nie wpadło. Dosyć dziwnie, ale wszystko jedno. Po prostu z, po aktywacji tej dźwigni prąd zaczyna latać naokoło i teoretycznie moglibyśmy tego użyć w walce z tymi karkianami oraz gryzelami, ale w praktyce to się zwyczajnie nie sprawdza. Nie wiem, te gryzele są po prostu zbyt małe, żeby prąd mógł je jakoś dobrze pokopać. Niestety J C jest już większych gabarytów. Okej, tu jeszcze jeden się ukrył. Nie mam zielonego pojęcia, jak on tu wlazł. Będziesz musiał wyleźć, będziesz musiał zginąć. Hmm, także w tych szafkach są czasem niezłe rzeczy. Da się je bardzo łatwo rozwalać, jeśli macie gepa. To po prostu celujemy tutaj, co zaprezentuję, bo chcę właśnie poznać ich zawartość. Rakiet powinno mi wystarczyć do końca gry. Znaczy do tych istotnych momentów, podczas których chcę rakiet używać. No, jak widzicie, <laughs> bardzo przekonująca eksplozja. Dobra, to nie było takie wygodne. Wygodne, znaczy. To nie było takie dobre. W porządku, zobaczmy, co kryje się tutaj. Hmm. Apteczka może być przydatna. Chociaż bardziej wolałbym amunicję do pistoletu. Przeładowanie. Eee, takie sobie. Na czym to mogę użyć? Gap? W zasadzie nie. Nie wiem. Tak, to jest broń krótka, broń w, do walki w zwarciu, powiedziałbym nawet. Czy broń na bardzo mały dystans, zatem chcę ją przeładowywać bardzo szybko. I tam w oddali widzimy ostatnią już wadliwą wieżyczkę, którą zajmiemy się tak samo jak poprzednimi. Teoretycznie mógłbym, mógłbym po prostu przebiec obok niej, ale ten próg sprawia, że mogę dostać kilka strzałów, a ach. Skoro mamy dużo rakiet, zatem po co? Po co się bawić w coś innego jak rozwalanie?